Cześć. Ślimaki znane pod handlową nazwą Ampularia należą do najczęściej hodowanych ślimaków w polskich akwariach. Występują w różnych odmianach kolorystycznych, z których żółta jest zdecydowanie najpopularniejsza. Żółta i jej odcienie. Oddychają tlenem, tak jak my. Dlatego muszą mieć dostęp do powietrza nad lustrem wody. Ampularie są piękne. Są też doskonałymi czujnikami w akwarium za sprawą swojej dość dużej wrażliwości na jakość wody, na parametry wody. Nie pokażą Wam, czy w zbiorniku macie za mało tlenu, bo to ich tak średnio interesuje. Zaczerpną sobie powietrza z nad powierzchni wody, natomiast inne parametry już tak. Po zachowaniu tego ślimaka można się dość szybko zorientować, że coś zaczyna nie grać, że coś się dzieje z wodą w akwarium. Jeszcze zanim zaczną nam padać ryby. Ampularia przestanie być tak ruchliwa jak zwykle, przestanie wychodzić ze skorupy. Można nawet powiedzieć, że zamknie się w sobie. Uwierzcie mu wtedy, że coś nie gra. On to wie, zanim wy to zobaczycie. A tak przy okazji jako ciekawostka, ampularia jest zupełnie głucha. Nie ma uszu i bardzo słabo widzi. Podobno rozróżnia tylko miejsca ciemne i jasne. Ale ten żywy czujnik jakości wody jest jednocześnie nielegalny w całej Unii Europejskiej, nie tylko w Polsce. Stało się tak na wniosek Hiszpanii w 2012 roku na skutek zaobserwowanych strat, zwłaszcza w uprawach ryżu. W naszych warunkach termalnych, w naszych naturalnych zbiornikach wodnych ampularie nie przeżyją. Ale już w krajach takich jak Hiszpania, Portugalia, Grecja, południe Włoch, południe Francji już tak. A prawo obowiązuje takie samo pod tym względem w całej Unii. Nasz klimat, nasze chłodne wody nie zmienia faktu, że te agrofagi kwarantannowe są nielegalne. Nie tylko handel nimi, przywożenie na teren Polski, rozmnażanie ich, ale nawet samo posiadanie. Mówi o tym artykuł 58 ustawy z dnia 13 lutego 2020 roku o ochronie roślin przed agrofagami. Teoretycznie za ampularię grozi nam kara grzywny w wysokości od 1000 do 10 tysięcy złotych. Jednocześnie przepisy mówią też, że jeśli już go masz, bo mieszka u ciebie od kilku lat, to niech mieszka. Nie zabijaj go, nie wypuszczaj, nie rozmnażaj. Po prostu pozwól mu przeżyć swoje życie u ciebie w akwarium.